Ile jest w Poznaniu takich miejsc, gdzie oznaczenia dla pieszych czy dla pojazdów są mało logiczne i zamiast ułatwiać, tylko utrudniają nasze codzienne funkcjonowanie w tym mieście. Właśnie dlatego nawet jesienią czy zimą Zarząd Dróg Miejskich i Zarząd Transportu Miejskiego nie odpoczywają, realizują mniejsze niż latem, ale także znaczące projekty. Jak informuje portal codziennypoznań.pl, na ostatniej sesji Rada Osiedla Stare Miasto przyjęła uchwałę, której wnioskodawcą był Paweł Sztando. Dotyczyła ona wniosku do ZTM-u oraz ZDM-u w sprawie udogodnień dla pasażerów przystanku tramwajowego przy Alejach Marcinkowskiego. Użytkownicy przystanku po opuszczeniu tramwaju, aby dostać się na ulicę Święty Marcin, zmuszeni są pokonać przejście dla pieszych, które prowadzi w przeciwnym kierunku. Wielu pasażerów po opuszczeniu tramwaju wybiera więc drogę na skróty przez tory w kierunku ulicy Święty Marcin. Póki co nielegalne przejście nie jest tak bardzo niebezpieczne, gdyż jest to tylko droga dojazdowa do hotelu rzymskiego. Już niedługo jednak ma się to zmienić, gdy zacznie funkcjonować nowa galeria MM, wówczas tamtędy będzie prowadził wyjazd z parkingu tej galerii i natężenie ruchu wzrośnie. Rada Osiedla Stare Miasto uznała więc, że bez względu na obecne natężenie ruchu na tej ulicy powinno prowadzić przejście dla pieszych. Dzięki stworzeniu oficjalnego przejścia w tym miejscu zwiększy się na pewno bezpieczeństwo pasażerów.